Panie Tomaszu, no dobrze, czy było warto? Ja jako eurosceptyk powiem, że nie, a pan?
Ten nasz bilans członkostwa w Unii wychodzi na plus właśnie dlatego, że dotacje unijne, czy wartość dotacji unijnych przez te dwadzieścia lat by, była trzy razy wyższa niż wartość składki członkowskiej, które, którą Polska płaciła przez ten okres. Rzeczywiście to oczywiście jest jak najbardziej prawda. To jest mniej więcej tak, że składka członkowska wyniosła około jeden procent P K B Polski, natomiast dotacje wszystkie, które Polska otrzymała od Unii w tym czasie, wyniosły średnio trzy procent P K B co roku. Składka jeden procent, a tu trzy procent, więc de facto zyska-, zyskiwaliśmy, można powiedzieć, dwa procent P K B.
A few moments later.
No dobra, to teraz tak, wróćmy do gospodarczych kwestii. Jak to było? Czy rzeczywiście wpłacaliśmy więcej niż dostawaliśmy, czy, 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 czy było to inaczej?
No nie, ja powiedziałem na początku, że wpłacaliśmy jeden procent P K B, a w ramach dotacji unijnych uzyskiwaliśmy trzy procent P K B. No więc tak, to są prawdziwe liczby i to, co mówią ci właśnie propagandyści i też politycy, którzy twierdzą, że zyskaliśmy, no to to jest prawda.
A few moments later.
To, czyli realnie Unia od początku zyskiwała bardziej na tym niż my na tym, że jesteśmy w Unii.
Nie, no jak przepływa? Czy Unia w, w ramach dotacji dawała nam trzy procent, a myśmy płacili Unii jeden procent P K B naszego, no to, no to dwa procent tak jakby traciliśmy, no, znaczy zyskiwaliśmy na tych przepływach, zyskiwaliśmy te dwa procent netto, prawda?